Temat dzisiejszego materiału jest nieprzypadkowy. Tworzymy go bowiem we współpracy z Electronic Arts, czyli studiem odpowiedzialnym za najnowszą odsłonę kultowej serii Battlefield. Nowy Battlefield 6 to wszystko, za co pokochaliśmy poprzednie części, teraz w odświeżonej oprawie graficznej i z jeszcze bardziej realistyczną destrukcją otoczenia. Akcja gry toczy się we współczesnych realiach, a od samej premiery dostępny jest crossplay, więc niezależnie od tego, czy gracie na PC, PlayStation czy Xboxie, możecie walczyć razem. A będzie gdzie walczyć, bo na start przygotowano 9 zróżnicowanych map. Największa z nich, Mirage Valley, umożliwia starcia między pojazdami w zasadzie każdego typu, a gracze będą musieli mierzyć się nie tylko z przeciwnikiem, ale też z naturą, ze względu na dynamicznie zmieniające się warunki pogodowe, w tym burze piaskowe, które potrafią zmienić przebieg starcia. Czekają Was też intensywne potyczki w zaułkach Kairu i Gibraltaru, górach Tadżykistanu, a także w Nowym Jorku, na Brooklynie i pod Manhattan Bridge. A jeśli podobnie jak ja macie sentyment do trzeciej odsłony serii, to zapewne ucieszy Was powrót mapy Operation Firestorm. Battlefield 6 wprowadza też większą swobodę personalizacji klas niż kiedykolwiek wcześniej. Do wyboru jest zwiadowca, inżynier, support i szturmowiec, ale to od Was zależy, czy będziecie trzymali się przypisanych ról, czy wypracujecie swój własny, unikatowy styl gry. A to dopiero początek. Pierwsza duża darmowa aktualizacja, wprowadzająca m.in. nowe mapy i bronie, pojawi się już 28 października. Następne zaplanowano na 18 listopada i 9 grudnia. Twórcy zapowiadają też, że w każdym kolejnym sezonie gra będzie regularnie co miesiąc rozwijana o nową zawartość. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Electronic Arts za współpracę, a jeśli chodzi o Was, to mam nadzieję, że widzimy się na polu bitwy. Albo nie, lepiej nie wchodźcie mi w drogę.